Witajcie, cześć i czołem w kolejnym odcinku z gry serii Resident Evil. Skoro wiemy, że ozdobne pudełeczko równa się loot z poprzedniego odcinka. No i mamy szafir. Skoro wiemy, to, to myślę, że warto otworzyć sobie te pudełeczka. My teraz powinniśmy wziąć chyba jakąś grubszą spluwę, bo zapowiada się na to, że zaraz będziemy się stąd zawijać. Chociaż czy ja wiem? Nie, myślę, że aż tak to nie. Ciebie sobie przechowamy. Ciebie sobie przechowamy. Mamy trzy sloty wolne na ewentualny loot. Carlos, tu Jill.
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
Przywróciłem zasilanie w metrze. Dobra robota. Teraz system kontroli ruchu. Powinien być w biurach firmy zarządzającym metrem.
Right. I think I know the building.
Dobra, wiem już chyba, który to budynek. Naprawdę? Brawo ty! Jesteśmy o jeden ruch do przodu.
Not your partner.
Nie jestem twoim partnerem. No teraz mamy cel uruchomić pociągi. No to ho. Gdzieś to. Wypierdalaj. Jak to było? Tak? Okej. No dobra. Nie wiem, gdzie się oni podzieli i nie chcę wiedzieć. Nie ma co się z nim strzelać.
Carlos, to coś wciąż żyje, chce mnie dopaść. Co? Uciekaj, wracaj na stację. Nie, najpierw muszę włączyć system kontroli ruchu. Okej. Jasne, system kontroli ruchu. Dobra, zrobimy tak. Stacja metra do cukierni. Dlaczego nie mogłem zrobić uniku? Kontynuuj. O, Nemesis przerwie pogoń za mną, jeśli go zranią. Kupię sobie nim tylko niewiele czasu. Mhm. O, wiem, wejdziemy sobie tutaj, przebiegniemy sobie do sterowni metra.
Dobra, mecz numer dwa. To nie jest takie łatwe, jak się wydawało pierwotnie. Dobra, nadpiszemy sobie. Dobra, masz dziadzie.
Okay, back again.
Dobra, trafiłam. Czyli granat robi robotę na niego.
Carlos, I'm in the control room.
Carlos, jestem w sterowni, co teraz?
Now what?
Nieźle, teraz musisz zaplanować trasę.
Okay, give me a sec.
Dobra, daj mi chwilę.
All right, where are we headed?
W porządku, gdzie jedziemy? Pociąg na stacji Redstone Street. Musimy dotrzeć do pa- Fox Park Station. Jesteś w stanie to zaprogramować?
Hey, I'm Super Cop.
Hej, jestem supergliną. Dla mnie to pestka. Faust Avenue.
Please enter a route.
What did he say? Redstone Street to Fox Park.
Saint Michael's.
Unable to establish route. Please try again.
Spróbuj ponownie.
What did he say? Redstone Street to Fox Park.
Później do Raccoon Central Station. Raccoon Central Station. Avenue S T M A R C to będzie Raccoon Central Station. To jest pięć. S A zero jeden. S A zero jeden Enter. Nie, S A zero dwa. Dobra, S A zero dwa, później na Fox Park zero jeden, Fast Avenue F A zero dwa.
Valid route confirmed.
Carlos, it's me. I finished inputting the subway.
Carlos, to ja skończyłem wprowadzać trasę metra.
Jill, you are amazing.
Jill, jesteś wspaniała.
Tough as nails, too.
I twardzielka z ciebie.
Hurry back to the station.
Wracaj szybko na stację.
We'll make sure the subway's ready to depart.
Przygotujemy pociąg do odjazdu. Dajcie mi granat. Skrzynka z zaopatrzeniem jest przy cukierni. Nie gadaj, że pan Nemesis to zostawił.
The fuck?
Okej, wyskoczymy tam. Wniosek z tego taki, że pan święty granat ręczny przychodzisz. Ciebie musimy sprawdzić, obejrzyj. Otwórzmy. I co my mamy? Powiększony magazynek może być. Gdzie wyciągamy menu. Połącz z tym. Połącz, przechowaj. Ok, zrobimy zapis profilaktyczny. Idziemy się bić.
What the hell is it doing to them?
Co on z nimi robi? Pan na pewno jeszcze wstanie i się przywita. Dzień dobry. Kozak. Dziękujemy. Więcej zamówień nie przyjmujemy. Plan jest taki, żeby włożyć tutaj klejnociki i zobaczyć, co my mamy w skrzyneczce. Żeby nie przedłużać, w skrzyneczce mamy tłumik do pistoletu. W sumie nie spodziewałem się tego. Zrobimy tak, że ciebie przechowamy, ciebie wyjmiemy, połączymy z tłumikiem i mamy złodupny... Oj, oj, oj. Mamy złodupny pistolet. Zaraz włożymy ciebie. No, granacik. Włożymy ciebie. Jak to się to stało? Hmm. Uczciwa wymiana.
No, czyli na razie ustaliliśmy, że na Nemesisa najlepsza metoda to granacik prosto w twarz.
Nice job, Super Cop. I'm impressed.
Dobra robota, Superglina.
We back in business?
Jestem pod wrażeniem. Wracamy do gry?
Yeah, mostly.
W zasadzie tak, ale potrzebujemy jeszcze trzydzieści czterdzieści minut na dokończenie pracy.
We need thirty to forty minutes to finish maintenance. Nikolai, how we doing?
Nikolaj, jak tam?
The town's crawling with those freaks.
W mieście aż roi się od tych stworów. Nie uda się nam wydostać z miasta tą drogą.
No chance of fighting our way out of this. Why is she here?
Co ona tu robi?
She's helping get the train.
Pomaga nam w uruchomieniu pociągu.
Bad time to start carrying heavy weight.
Kiepski moment na targanie za sobą balastu, stary.
She's unreliable.
Nie umie na czym polegać.
Can't pull the trigger when it counts.
Nie umie pociągać za spust, kiedy trzeba.
Hey, take it easy.
Hej, bez przesady.
She'll get you killed.
Zginiesz przez nią.
Sorry about that.
Przepraszam. Wszyscy są trochę poddenerwowani.
Everyone's a little worked up. Oh, come on.
No nie, znowu?
Not again.
It's me he's after.
To na mnie poluje.
Hey.
I'll buy you some time.
Dzięki mnie zyskasz trochę czasu.
Hey, wait. Wait, Jill!
Czekaj, Jill, nie, szlak.
Damn it!
Co instrukcja stacji metra?
Come on, you creepy ass stalker! You want stars? I'll give you stars!
Chcesz Stars? Pokażę ci, co znaczy Stars. Nice. Co ja tu ominąłem? Coś?
This might work.
Może to zadziała? O, skrzyneczka z zaopatrzeniem. Spoko deal.
Now's my chance.
Teraz mam szansę. Hmm. Dobra, spierdalamy. Trochę myślałem, że to będzie scena podobna do Resident Evil trzy. E, dwa w filmie, gdzie strzela się Alice. Z właśnie z takim stworem. Ale nie.
Carlos, do you copy?
Carlos, słyszysz mnie? Carlos.
Carlos! Oh, shit.
Cholera.
Oh, I need to find another way out.
Muszę znaleźć inne wyjście. Dobra, zrobimy tak. Obejrzyj. Powiększona magazynek do strzelby. Naboje do strzelby. Może być.
Mapa kanałów. Biuro kierownika. Laboratorium.
A map of the area.
Mapa okolicy, idealnie. My sobie zapiszemy. Dobra, idziemy dalej.
Oh, what was that?
Co to było? Nie wiem, czy chcę wiedzieć. Zabezpieczenia w kanałach. Mieliśmy zgłoszenie o nieznanym osobniku w obszarach kontrolowanych na terenie ośrodka. W związku z tym wymieniamy stare zamki mechaniczne i wdrażamy nowe procedury bezpieczeństwa. Do odblokowania zamków elektronicznych niezbędny jest specjalny akumulator, który otrzymują wszyscy pracownicy, aby móc poruszać się po ośrodku. Akumulator należy mieć zawsze przy sobie. Tutaj pewnie nam akumulator brakuje.
Door won't budge. Looks like it needs a power source.
Dźwięk, no. Potrzebne jest zasilanie. Hmm? Biegniemy tu na marne, tak.
Oh, God.
O Boże.
I'm definitely burning this
Stanowczo będzie trzeba spalić te ciuchy. Słyszałem coś jakby... Hmm. Chodźmy do biura najpierw. Pan przerośnięta żaba? No, wypadł. Ja mam cię zabić?
What the fuck was that?
Co to kurwa było? Dobre pytanie. Czyli strzelać, kiedy próbuję ugryźć.
Yeah.
Dziennik laboratoranta. Po raz pierwszy wypuściliśmy gammy ze zbiornika. Ruchy spowolnione, możliwości bojowe niewielkie. osiemnastego kwietnia. Próby z dodatkowymi hormonami i lekami. Jedna korekta przyniosła pozytywne wyniki większości możliwości bojowych. Osobnik jest teraz w stanie poruszać się szybko i połyka ofiarę w całości. Umbrella oficjalnie zakończyła badanie nad gammą. Przed utylizacją udało się nam przemycić z laboratorium kilka osobników o szczególnie wysokim potencjale. Doktor Ro... Doktor Logan Carlyle stawia sobie za punkt honoru udoskonalenie linii Gamma. Upłynęły dwa tygodnie przeprowadzki do kanałów. Wzrost temperatury zaskutkował obniżeniem jakości wody, ale mimo naszych obaw osobnikowi nic się nie stało. Gammy szybko zapoznały się z rozkładem kanałów i w ciągu dwóch dni udało im się zwiedzić całe podziemia Raccoon City. Wszystkie osobniki rozpoznają nas i zachowują się wobec nas przyjaźnie, ale na wypadek, gdyby wymknęły się spod kontroli, zaopatrzyliśmy się w broń o dużej sile rażenia. Udało nam się pozbyć, zdobyć to miejsce dzięki łapówce dla szefa Wydziału Kanalizacji, ale ponieważ gammy nadal rosną, zaczyna robić się tu ciasno. Myślimy, żeby zastanawiać się nad innym rozwiązaniem. Do laboratorium przypałętał się pracownik oczyszczalni ścieków, ale gammy szybko go wyeliminowały. To potwierdza ich przydatność do zastosowań bojowych. Jutro skontaktuję się z europejskim oddziałem Umbrelli. Faktura ze sklepu z bronią Kendo. Dziękujemy za zakup granatnika. Zakupiony egzemplarz został zmodyfikowany, aby można było nim używać różnych rodzajów amunicji. Aby zyskać optymalny efekt, należy pobierać amunicję do sytuacji. Jak wspomnieliśmy przy zakupie, ten model został odnowiony i koniecznie jest ręczne obracanie komory między strzałami. Wymaga to dodatkowego czasu, ale dzięki temu cena jest niższa zgodnie z umową. Pociski wybuchające, materiał wybuchowe A razy dwa, zapalające, kwasowe. Pociski minowe trudne do wytworzenia, niewarte składowania, nie pomagają w specyfik- pacyfikacji gammy. Hello! Dobra, przyjemnie, przyjemnie. Materiał wybuchowy B. Dobra. To by było na tyle. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Hej.